Ciągle bulwersuje was przelew tych 153 miliardów złotych z OFE do ZUS-u, a szczególnie interesuje was, co się stało z 19 miliardami, które wyszły z OFE, a już nie trafiły na konto ZUS. Wietrzycie jakiś przekręt aferalny. Nie interesujcie się, to nie wasze pieniądze. To nieładnie wtykać nos w cudzą kasę. A może to była prowizja za ten przelew dla kogoś? Przelać z konta w kont 153 miliardy to nie jest tak o fiu bździu, jak przelać czarę goryczy do innego naczynia, na przykład do beczki dziegciu z miodem. Żeby przelać tyle kasy, rząd musiał kupić dodatkowy internet w kształcie desek, po których jeździły te taczki z forsą. To była big financial operation. I tej operation nie trzeba rozumieć. Nawet nie powinno się jej rozumieć. Ją należy podziwiać otwartymi ustami i jednocześnie zamknąć jadaczkę wobec jej wielkości. To dla naszego dobra było. Zresztą, co ja się będę wysilał? Rzecznik rządu, pani Kidawa Błońska, zgrabnie to wszystko wytłumaczyła na antenie RMF FM. Kto nie słuchał, to mu zacytuję. Te 19 miliardów to są na pewno jakieś kwoty, które wynikają z różnych takich działań. <laughs> Głupio wam? Wyłożone prosto, jasno, przejrzyście i komponentnie. O, trafia w sam środek jądra. O jakie działania chodzi? Te pieniądze poszły na wspieranie różnych takich inicjatyw pomocowych, typu zachęta, typu wsparcie, typu coś tam. No. Chodzi o czynności mające na celu poprawienie postępu w ulepszaniu zmian na dobre. Żeby żyło się lepiej wszystkim. No. Kto tego nie rozumie, ten ma rację.